Ktoś patrząc na was mógłby powiedzieć, kurczę, wy macie takie wypasione stroje, pewnie one dużo kosztują. Czy bieganie to jest drogi sport?
Zależy, jak na to patrzeć.
No to jak wy patrzycie na to?
Dla jednych może być drogi, dla drugich tani. No drogi na pewno, jeżeli się uczestniczy w różnych zawodach, no to wtedy to są jakieś tam koszta, tak? Dojazdu czy biegów, ale ci, co nie mają jakiejś takiej presji na zawody, no to po prostu biegają, no to tylko wystarczą dobre buty i tyle.
Myślę, że o wiele mniej niż w innych dyscyplinach sportu, bo właściwie poza strojem
Tak, tak.
Dobre buty,
Buty, nie?
nie potrzeba nic więcej, tak?
wygodne buty tak naprawdę i tutaj mamy zawsze
Dokładnie.
Tak.
t-shirt w domu mamy, dres mamy, można w zwykłym dresie, tylko wygodne buty,
Nic nie trzeba kupować, tylko buty,
Tak.
najważniejsze wygodne buty.
żeby sobie krzywdy nie zrobić.
Mając jeszcze takie wsparcie jak od nas gratisownia.pl, możecie mieć tutaj darmowe koszulki, kominy, całe wyposażenie, więc dobrze mieć takie wsparcie, takiego patrona. Ile to już ta nasza współpraca trwa?
2 lata będzie, nie?
Współpraca 2 lata.
Mhm.
Nasza grupa ma 3 lata, współpraca trwa 2 lata i naprawdę te gadżety się przydają. Są wykorzystywane na bieżąco,
Tak.
Coraz więcej, jesteśmy zauważalni zimą, w ciemnościach, także naprawdę jest bardzo
eksploatujemy je. <laughs> Tak, dokładnie.
Znaczy no Gratisownia w sumie <clears throat> poza trwaniem naszej grupy, to tę jakby imprezę biegową w naszej gminie promuje od samego czasu, jest głównym sponsorem, zarówno w upominkach dla dorosłych biegaczy, jak i dla dzieci w mini biegu.
fajnie, mega super.
Zawsze dorzucacie tego mnóstwo i to też ludzie z zewnątrz, którzy przyjeżdżają do nas na zawody, zawsze mówią, że u nas pakiety startowe są najfajniejsze, nie? A to są ludzie też, którzy tak biegają po różnych imprezach, często wielkich
Wypasione.
My cieszymy się, że możemy pomagać.
korporacji.
A powiedzcie mi, jakie macie plany na najbliższe lata, co chcecie osiągnąć? Nie wiem, słyszałam, że może jakaś korona maratonów, nie wiem, świata, jakiś bieg na Antarktydzie. Myślicie tak racjonalnie, czy tak wybiegacie i macie takie szerokie plany na przyszłość?
Każdy z nas
Nie no, chyba nie.
Chyba
Każdy z nas
Tak.
indywidualnie jakoś do tego podchodzi, nie?
indywidualnie, tak.
Ale no każdy jakiś tam chyba cel sobie stawia, mały czy duży, to wszystko zależy od
Dokładnie.
dokładnie właśnie.
punktu siedzenia i
Jedni mają małe cele, żeby wybiegać ilość kilometrów w danym roku, a inni stawiają sobie cele, żeby stanąć na pudle.
No, albo szybkość.
I tak, albo
albo jakiś bieg ukończyć, nie?
O właśnie.
przekroczyć jakąś swoją
<laughs>
No.
życiówkę, zrobić kolejną w danym roku.
A niektórzy w ogóle tylko biegają, tak, dla przyjemności, żeby głowa odpoczęła, tak, od życia codziennego, tak,
Dla towarzystwa, żeby głowa odpoczęła, dokładnie, żeby...
I żeby być sprawnym.
odpocząć, tak.
U nas jest kilka typów motywacji, jak zauważyłem.
Tak.
Bardzo zróżnicowanie to wygląda.
Tak.
Ale ja jeszcze jakbym mogła tylko słówko rzeknąć, że nie tylko biegamy, ale powstała też grupa Nordic Walking.
Tak.
Serdecznie wszystkich zapraszam w poniedziałki o godzinie 19:45 18, przepraszam, 45. W Nieborowicach spotykamy się. I powiem właśnie, że takie różne gadżety nam się bardzo przydadzą, bo chodzimy leśnymi ścieżkami, w lesie ciemno, także jest bardzo przyjemnie i wszystkich serdecznie zapraszam, więc każdy znajdzie jakąś aktywność tutaj dla siebie. Czy to są biegi amatorskie, mniej amatorskie, mniej zawodowe, czy jak to powiedzieć, ale też można sobie podreptać, pospacerować.
Po prostu weźcie kijki.
Tak. A co chcielibyście właśnie tak na koniec powiedzieć tym, którzy jeszcze się wahają, czy zacząć uprawiać ten Nordic Walking, czy zacząć bieganie?
My jesteśmy tu chyba z Ewą takim przykładem, bo zaczęłyśmy 5 lat temu od właściwie, Ewa, co robimy?
Tak, od siłowni.
No może wybierzemy się na siłownię, poszłyśmy na siłownię, od tego się zaczęło. I takie postanowienie noworoczne. Potem był bieg Damrota, więc pomyślałyśmy, słuchaj, to może my przygotujemy się do biegu Damrota. No i tak zaczęłyśmy, tak naprawdę to trudno powiedzieć wtedy, Ewa, bieganiem, bo to tak trochę truptałyśmy, trochę chodziłyśmy. No a dzisiaj Ewa osiąga mega, mega, jak to mówią, pudła, nie? <laughs> Wysokie, także
Efekty widać, tak, efekty widać szybko.
Przykład mojego męża, który mówił zawsze, jak wychodziłam na bieganie, że mnie wspiera duchowo na kanapie, po czym po roku widział, jak ja systematycznie wychodzę, że przychodzę szczęśliwa, zadowolona, stwierdził, że no chyba też czas się
dlatego rodzinę też ściągamy.
Na samym starcie chyba też dobrze jest poradzić się kogoś, kto biega już, żeby
ruszyć.
Mhm.
też nie zacząć z wysokiego poziomu,
Tak, mieć kogoś na przykład, tak?
Tak.
bo
Tak.
Można sobie też zaszkodzić.
Dokładnie, też
No.
Nie?
samemu ciężko się zaczyna samemu biegać.
Tak. Fajnie jest w grupie.
Fajnie jest w grupie, grupa motywuje, żeby wstać z tej kanapy i
W grupie motywacja jest.
Tak.
wyjść na trening, bo zawsze oprócz tego biegania spotykamy się i spędzamy ten czas razem i to też nam daje dużo energii, wracając do domu, nie tylko po bieganiu, ale po spotkaniu wspólnym.
Tak, tak. Mamy też takie zawody, Andrzej w grupie, nie wiem, czy to wspomnieć o tych zawodach. Tak.
to jest wymiana też doświadczeń i człowiek się wzajemnie od siebie uczy wielu rzeczy, bo bieganie jak każda inna dyscyplina ma tam swoje tajemnice i meandry.
Są lepsi, gorsi, motywują.
Tak.
To nie jest tak, że po prostu idziesz i biegniesz. Zawsze można tą swoją technikę ulepszać.
No.
Tak.
Jak w każdym sporcie.
Pewnie, że
Wydaje mi się, że już trochę ciepło nam się zrobiło od tego mówienia, więc dziękuję Wam bardzo za miłą rozmowę. Jeśli chcecie poznać naszą cudowną grupę biegaczy, poznać inne gadżety dla biegaczy, zapraszamy do naszych mediów społecznościowych. Do widzenia. Dziękuję.
zapraszamy.
Zapraszamy!